Dziękuję w ogóle za zaproszenie do, do udziału w, w konferencji Rzecznicy Zdrowia, to jest jedna rzecz, do cudownej debaty oksfordzkiej na temat roli sztucznej inteligencji w zdrowiu, gdzie musiałem bronić tematu, który był praktycznie nie do obrony, a mianowicie czy sztuczna inteligencja może zastąpić lekarzy? Wiemy, że nie. Natomiast jedna rzecz, która jest niezwykle istotna w dobie całej dyskusji na temat braku lekarzy, na temat demografii, czyli starzejących się społeczeństwa, w tym lekarzy, jak również na temat tego, że będziemy mieli coraz więcej starszych pacjentów. Nie wiem, czy Państwo wiecie, że w ciągu następnych dziesięciu lat będzie dziewięć procent pacjentów powyżej osiemdziesiątego roku życia, więc to są pacjenci z wielochorobowością. Jak tutaj sobie poradzić z, tą, z tym napływem różnych działań medycznych w systemie ochrony zdrowia, które muszą być właśnie, muszą sprostać temu problemowi. Tutaj sztuczna inteligencja jest niebywałym, niebywałą dla nas pomocą. Dlaczego? Dlatego, że z jednej strony może wesprzeć diagnostykę, tak? Czyli z jednej strony może spowodować, że ta diagnostyka będzie szybsza. To jest jeden element działania sztucznej inteligencji, czyli będzie szybszy, szybszy, szybsze dostarczenie wyników badań diagnostycznych, na przykład radiologicznych czy innych, czyli nie będzie tego elementu oczekiwania. Z drugiej strony tak naprawdę będzie podpowiadała lekarzowi wynik, który lekarz będzie musiał nadzorować na podstawie tego nadzorowania czy tej koordynacji stwierdzić, że tak, to jest prawidłowy wynik, można go puścić dalej z punktu widzenia opisu, ale sztuczna inteligencja z punktu widzenia diagnostyki i leczenia też będzie mogła podpowiedzieć lekarzu, znowu używam słowa podpowiedzieć, czy ten na przykład wykonać rentgen płuc, czy rezonans serca, czy tomograf w odpowiednim momencie, na przykład, żeby nie było, nie, nie robić tego za często. Podobnie jest z, z, z elementami związanymi z leczeniem. Po pierwsze, sztuczna inteligencja z punktu widzenia dostępności leków już podpowiada nam, naukowcom, bo też się czuję naukowcem, oprócz tego, że jestem lekarzem, gdzie, w którym kierunku skierować swoje działania i, i, i prace, prace badawcze, w stosunku do których cząsteczek, które mogą mieć właściwości, których wcześniej tak naprawdę nie, nie zauważyliśmy. Na przykład jest lek, najlepszy przykład z ostatnich kilku dni, jest lek, który używany jest przy, przy, u chorych, u chorych z nowotworami, który nagle się okazuje, że jest również niezwykle wartościowym lekiem, jeśli chodzi o obniżanie cholesterolu L D L, czyli prewencja chorób sercowo-naczyniowych, o czym nie wiedzieliśmy, gdyby nie elementy sztucznej inteligencji, które my oczywiście nadzorowaliśmy, a ona nam pomogła. Czyli w tym momencie coś, co nazywamy drug development, czyli nagle sztuczna inteligencja może nam pomóc w tym, że będziemy mieli więcej leków skutecznych, niezwykle istotne, również bezpiecznych, bo patrzy na, na elementy nie tylko skuteczności, ale bezpieczeństwa dla naszych pacjentów. Ale z drugiej strony, patrząc na różne rozwiązania, które mamy, sztuczna inteligencja może nam po pierwsze podpowiadać, bo teraz większość danych mamy już wprowadzonych w różne laptopy, iPady i tak dalej, i tak dalej. I sztuczna inteligencja może na przykład po pierwsze wskazywać, jaka jest idealna ścieżka diagnostyczna i lecznicza lekarzowi. Lekarz to oczywiście on ponosi ostateczną odpowiedzialność za decyzję, którą ścieżką idzie. Na przykład może mówić, że uważaj, twoja decyzja jest wbrew rekomendacjom albo niespójna z rekomendacjami i tutaj też może lekarz oczywiście podejmie ostateczną decyzję, czy to jest pewna rola personalizacji czy indywidualizacji terapii i dlatego nie jest to zgodne z wytycznymi, ale też sztuczna inteligencja z punktu widzenia interwencji jest niezwykle istotna, to co rozmawialiśmy przed chwilą, a mianowicie okazuje się, że sztuczna inteligencja w urządzeniach typu Da Vinci, innych urządzeniach interwencyjnych może bardzo pomagać z punktu widzenia precyzyjności w neuronawigacji, jeśli chodzi o operacje neurochirurgiczne, co do, pre, co do precyzyjności wykonywania ruchów, co do elementów związanych z długością trwania, trwania zabiegów, co do dostępności do bardzo trudnych zmian i tak dalej, i tak dalej, a co, jak również z ograniczeniem kadry, o czym rozmawialiśmy, bo nagle się okazuje, że przy robocie Da Vinci wystarczy jedna osoba, a nie na przykład cały zespół czterech czy trzech lekarzy i jeszcze personel instrument, pielęgniarek, instrumentariuszek i tak dalej, i tak dalej. Więc ta sztuczna inteligencja jak najbardziej jest istotna. Krytycznym elementem, co wydaje mi się, że powinniśmy zrobić jak najszybciej, to jest jeden element regulacji prawnych, tak, żebyśmy nie mieli wątpliwości, gdzie, na jakim etapie sztuczna inteligencja może wspomagać naszą decyzyjność co do diagnostyki i leczenia. Z drugiej strony na pewno potrzebujemy elementów oceny tej sztucznej inteligencji co do podobnych, jak oceniamy leki, procedury czy procedury medyczne przez Agencję Ochrony Technologii Medycznej i Taryfikacji, w którym momencie ona już jest wystarczająco dobrze zwalidowana, przetestowana na określonej, na określonej populacji pacjentów, żebyśmy rzeczywiście mogli ją wprowadzić i wiedzieć, że to będzie sztuczna inteligencja, która nie będzie wyrządzała krzywdy, pomimo że na końcu i tak jest nadzorowana przez człowieka. Jedna rzecz, która jest niezwykle istotna, bo tutaj też były argumenty, które padały, że opieramy się zawsze na danych. Choroby rzadkie chyba są najlepszym elementem, gdzie sztuczna inteligencja może nam bardzo pomóc. My jako ludzie z różnych przyczyn, bo to byłaby bardzo długa dyskusja z panią redaktor, nie jesteśmy w stanie skutecznie diagnozować chorób rzadkich. I na przykład mówimy, że rodzinną hipercholesterolemię to jest raptem osiem procent ludzi, których w Polsce, których zdiagnozowaliśmy, rodzinną chylomikronemię właściwie to jest pół, pół promila i moglibyśmy każdej choroby właściwie rzadkiej tak mówić. Sztuczna inteligencja, mając, dysponując bazami danych na przykład lekarzy rodzinnych, lekarzy specjalistów, danych hospitalizacyjnych, mogłaby oceniać tak zwane objawy alertowe, czyli takie objawy, które wskazują, że ten, ta choroba rzadka w tym momencie może wystąpić, a my nie pomyśleliśmy, mając takiego pacjenta. I w tym momencie w wielu krajach to jest testowane i pomaga nawet o trzystu czterystukrotnie skuteczniej diagnozować choroby rzadkie. Więc tych zastosowań sztucznej inteligencji jest bardzo dużo, ale z wprowadzaniem ich, co jest bardzo istotne, bo tutaj zawsze jest krzywa uczenia, musi iść również regulacja prawna, żeby nie okazało się nagle, że ktoś, kto wprowadzi sztuczną inteligencję czy rozwiązania sztucznej inteligencji, gdzieś poniesie jakąś odpowiedzialność karną za niewłaściwe jej wprowadzenie.